Hello ladies and gentlemen, witam Was w następnym odcinku haul z kawałami, tym razem z firmy lucluc. Jest już to bardziej taka lepsza firma, troszkę droższa, ale myślę, że się opłaca. W ogóle sami zobaczycie. Prosiłabym, że nawet jak nie macie ochoty kupić czegoś z tego sklepu, żebyście i tak kliknęli w linka poniżej, no bo za kliknięcia po prostu mam jakąś tam premię. Jak Wam zależy, żebym kiedyś osiągnęła mój cel i zarabiała z YouTube'a, kliknijcie w link below. Jeszcze chciałam przypomnieć, że będę na Omegle 9 października o godzinie 17 polskiego czasu, więc jak chcesz mnie zobaczyć, chcesz ze mną porozmawiać, to tam bądź. A my przechodzimy do odcinka. Przychodzi baba do lekarza. Panie doktorze, co robić? Ludzie na ulicy omijają mnie szerokim łukiem. Wyglądem pani nie odstrasza. Może trzeba się czasem wykąpać? Kąpię się codziennie, przecież muszę jakoś wyglądać przy tym rozdawaniu ulotek. Wow, w ogóle jak zobaczyłam tą spódnicę pierwszy raz, naprawdę pozytywnie mnie zaskoczyła, ponieważ nie jest to jakiś cieniutki materiał, to jest dobry kawał materiału, a ma nawet podszewkę. W ogóle jest bardzo ładnie szyta, zameczek jest super schowany, no i ten kolor jest taki cieplusi, a wyróżniający się. No i do tego oczywiście jest bardzo wygodna, w ogóle jej nie czujesz. Ma kieszenie. <laughs> No i cena to jest $24,99. A teraz przejdźmy do tematu mężczyźni i sukienki. Okej, nie czepiam się osób homoseksualnych czy transseksualnych, ponieważ to jest taka jakby potrzeba, zapotrzebowanie, żeby czuć się bardziej kobieco. Ale jak włączam program modowy i na wybiegu widzę mężczyznę w tym, naprawdę to czuję się... No właśnie tak. Odczepcie się od tych biednych, heteroseksualnych mężczyzn. Co się dzieje na tym świecie? Ogólnie staram się być tolerancyjną osobą, ale bez przesady. Jakoś kobiety nie stają się coraz bardziej męskie. To czemu mężczyźni stają się coraz bardziej kobiecy? Proszę, odpowiedzcie mi, wytłumaczcie mi to w komentarzu. Bluzka jest zrobiona z bardzo delikatnego materiału, jest przezroczysta, co nam daje takiego <clears throat> sexy stylu, ale ma kwiatuszki, to też znowu w drugą stronę, w babci styl. No ale taki rasowy, nie? Jako dodatki ma kołnierzyk razem z guziczkami. Wydaje mi się, że to jest ciekawy element i wszystko dobrze się komponuje razem z tymi rękawami, które można zawinąć, co właśnie uwielbiam. Bluzkę można nosić w środku, jak i na zewnątrz. Dzięki temu, że jest długa, można nosić z leginsami. No i cena takiej bluzki wynosi $18,99.
No najpierw trzeba wybrać gdzie, co, jak. Odejm. <laughs> Ten liścik. <laughs> No, dopiero skapowałam się, co to jest. Jak już przyszło. Nie sprawdzajcie, co to jest, jak nie wiecie. Żeby mieć tatuaż, no to potrzebujemy miejsca, gdzie to nakleić, oczywiście tatuaż. Przyklejamy tatuaż w odpowiednie miejsce. Teraz namaczamy porządnie gąbeczką, aż zrobi się wilgotne i będzie łatwo schodziło. I tadam! Tatuaż gotowy. Wybrałam bardzo odkrytą koszulkę, żeby Wam pokazać tatuaże z jak najlepszej strony. Zacznijmy od mojego faworyta, nad piersią, trzy kropeczki, bardzo ładne. To totalna beznadzieja, w ogóle strasznie mi się nie podoba na szyi, wygląda, jakby mnie ktoś ukatrupił. <laughs> Z tymi też coś nie wyszło, chyba mam za wielkiego bica. <laughs> Na kciuku elegancko. Fuck you! Ale obydwa starły się po godzinie. No listek chyba najlepiej wyszedł i w sumie bardzo lubię to miejsce. Chciałabym sobie kiedyś tu zrobić tatuaż. Stay creative. Moja ogólna opinia jest taka, że naprawdę są fajne kolory. To, że to się tak mieni, że to jest srebrne i że to jest złote, wygląda bardzo elegancko, przez to nie wygląda tak tandetnie, tylko ładnie. No ale czy zrobiłabym sobie tak na co dzień? No nie, nie, raczej nie. Może na imprezę albo coś, ale na pewno nie na szyi i nie na ramionach. Blah. Mam dla Was pewną ciekawostkę. Jest taka tradycyjna sztuka tatuowania, która się nazywa Pea. Jest to tradycyjna sztuka rdzennej ludności wysp Samoa. Jest to wyjątkowo bolesny proces, który trwa aż 3 miesiące, a proces gojenia może się nawet przeciągnąć do 12 miesięcy. Czaicie? Rok w bólu. Masakra. No i tatuaże wykonuje się za pomocą narzędzi wykonanych z kości, żółwich skorup i drewna. Żona do męża. Jesteś najgorszym lejem, jakiego znam. Pakuj się i wynoś.
Ty mnie spakuj.
No oczywiście to, co zawsze, kupiłam za dużo sukienkę, <laughs> ale myślę, że jak upiorę stanik, to ta sukienka jakoś się tam będzie trzymać. Materiał jest dziwny. Znaczy jest to jakby taka gruba guma. Sztywna, gruba guma. I dzięki temu ta właśnie sukienka się tak trzyma, jest taka pufiasta, co mi się <laughs> bardzo podoba. No i kolor tej sukienki, no popatrzcie, jest tak oryginalny. No super. No ja jestem zachwycona tą sukienką. I jej cena to jest $25,99. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jak tak, to oczywiście dajcie o tym znać w komentarzach co najbardziej. Jak będzie 1500 łapek w górę, to będzie następny haul, tym razem z biżuterią. Przyszła naprawdę fajna biżuteria, więc myślę, że będziecie mieli ochotę ją zobaczyć. Ostatnio robiłam, a może bardziej robiliśmy pelemele, więc jak ktoś ma ochotę, to zobaczyć i to są obydwie części. A następnym filmikiem będą quizy.
Tak, to czego bardzo chcieliście, będą quizy, więc jak jeszcze mnie nie zasubskrybowałeś, to zasubskrybuj mój kanał, żeby być na bieżąco, żeby właśnie zobaczyć ten filmik. My się widzimy w przyszłości, a Wy pamiętajcie, zostańcie kreatywni. Bye!